Że wiecie co, parę osób pisało, że mamy fajny kanał i czemu tak niewiele subskrybentów. To jest wasza wina, bo wy nie udostępniacie. Gdybyście udostępniali, to by tutaj był naprawdę rój pszczół. Witajcie! Jeśli zadałabym Wam pytanie, z czym kojarzy Wam się jesień, to jestem pewna, że 80% respondentów <laughs> odpowie, że to dynia. Tak?
Serio? Ja bym... O, piekarnik już się nagrzał. Ja bym powiedziała, że... No okej, dynia, ale też jabłka.
Tak, to też. Ale dzisiaj bohaterem będzie dynia. No i coś dla czekoladoholików. Trudne słowo, więc połączymy czekoladę oraz dynię i zrobimy
Brownie!
Któż z nas nie kocha tego pysznego, zakalcowatego ciasta?
<laughs> Nie każdy może z Was wie, co to jest w ogóle brownie. To jest ciasto czekoladowe, które w środku jest, powiedziałabym, takie delikatnie mokre, a na zewnątrz powinno być chrupiące.
Jeszcze Ci wtrącę, bo jak pierwszy raz jadłam brownie, to ja byłam nieświadoma. I gdzieś to kupowaliśmy wtedy na jakimś straganie, wówczas wtedy z narzeczonym. Ja sobie myślę, co to taki zakalec sprzedaje baba?
Co za kal?
No bez jaj, nie? A potem się okazało, że tak ma być i że ona to zrobiła perfekcyjnie.
Ale do brownie musimy coś jeszcze dodać, no nie może być tak prosto. Więc stwierdziłyśmy, że zrobimy takie sero brownie z dynią, więc idealnie, jeżeli nie macie pomysłu, co zrobić z dyni, to już wiecie.
Ja tak przytulam tutaj te kawałeczki dyni i musimy o niej opowiedzieć.
No właśnie, bo nie każdy wie, jak zrobić puree z dyni.
Dynię musimy obrać, pokroić w kostkę, przełożyć do jakiegoś naczynia żaroodpornego, włożyć do piekarnika nagrzanego do 200 stopni i zapiekać około 40-45 minut do momentu, aż dynia będzie miękka. No i proszę, tutaj mamy kosteczki. Im mniejsze kosteczki, tym ta dynia będzie krócej w piekarniku.
My akurat wykorzystujemy dynię piżmową, może być też dynia hokkaido. Hokkaido nie trzeba obierać. Ok, to jedziemy z masą serową na początek. Jest bardzo prosta. My wykorzystamy dwa rodzaje serku. Będzie serek mascarpone oraz serek ricotta.
Czyli taki Italian food.
Tak, bo chciałyśmy przełamać trochę ciężkie brownie czymś takim lekkim. <laughs> Ricotta zawsze kojarzy mi się z czymś takim delikatnym, kremowym, więc why not? <laughs> Ja nie wiem.
Tutaj dzisiaj wtrącam jakieś obce słowa, ale
Dobrze, jedziemy z tym.
wybaczcie.
Wszystko, jak to Dorota w przerwie powiedziała, wszystko do jednej michy.
Tak.
Także ładujecie. Mascarpone.
Jajka.
Cukier.
Tutaj mamy mąkę ziemniaczaną oraz mąkę pszenną. Nie chciało mi się dawać tego do dwóch osobnych misek.
I od razu do tego sparzona skórka z pomarańczy.
Do masy serowej dodamy odrobinę cynamonu. Generalnie dynia ma bardzo neutralny smak, więc trzeba ją jakby podkręcić zawsze, dodając różnego rodzaju przyprawy. My dzisiaj właśnie mamy cynamon, ale możecie dodać kardamon, do tego skórka otarta z pomarańczy, więc będzie naprawdę smacznie.
Będzie bardzo smacznie i aromatycznie.
Typowe jesienne smaki, więc dodaję trochę cynamonu.
Ja lubię takie, bardzo lubię.
Tak. Co z tą dynią? Przekładamy ją do naczynia, tak jak widzicie, blendera i miksujemy na gładkie puree, po czym dodamy całość do masy serowej. Mamy piękne, aksamitne puree dyniowe.
Siup do miski.
Czekaj, bo to mi zajmie.
Bach.
Nic się nie może zmarnować.
Zmiksujemy i w zasadzie masa serowa jest gotowa. Gotowa. Proszę bardzo, masa serowa. Przełożymy do miski i przejdziemy do przygotowania brownie.
Przy tej dyni to tak nie do końca widać, że tu jest dynia, więc jak ktoś nie lubi dyni, to można mu naprawdę wcisnąć dynię. Wiesz, o co chodzi?
Wcisnąć kity. <laughs>
Tak. Zobaczcie, jaki to jest kolor.
No nie jest taki intensywny jak przy dyni Hokkaido.
Tak. Tak, jak chcecie taki...
Uhu.
Jeśli chcecie uzyskać taki mega intensywny pomarańczowy kolor, no to wtedy wykorzystajcie dynię Hokkaido.
A ta jest nieco łagodniejsza. Okej, to bierzemy się za brownie. Co z tym brownie? Na początku cukier i jajka. Ubijamy na gładki puch, na taką jasną masę.
Dodajemy cukier.
Siup.
Fajnie też by sprawdził się brązowy. Tak mi się nasunęło.
A w garnku, tym tutaj naszym wspaniałym, będziemy
Roztapiać.
roztapiać masło i gorzką czekoladę. Roztopisz. Fajnie.
Trochę mały ten. A dobra.
Dasz radę. I będziemy <laughs> zamieniały. A później to wszystko połączymy, dodamy mąkę i gotowe.
A co, ci się mikser zepsuł, czy co? Jakieś tak.
Nie, bo się zastanawiam, czy od razu nie dawać już tego tutaj.
Tak, no jasne, śmiało. Czekolada z masłem rozpuszczona. Troszkę to wystudziłyśmy i teraz możemy wlewać do...
Tak, ja zawsze robię tak, że jak mam kawałki jeszcze masła i czekolady, to już wtedy wyłączam sobie płytę i zostawiam i to masło z tą czekoladą spokojnie się rozpuści.
Wyluzuję w garnku. <laughs> Proszę.
Wyluzuj. Dobra, no to luzujemy teraz masę jajeczną. I na koniec mąka. Moi mili, moi drodzy, zaczynamy.
Kończymy, jakie zaczynamy.
<laughs> Chciałam, zaczynamy wylewanie, ale dobrze.
Wylewaj.
Wylewamy puszyste brownie.
Chciałoby się tak, wiesz, łyżkę podłożyć i...
No i tak zjeść. Piekarnik do jakiej temperatury nagrzewamy?
190 stopni, funkcja grzania góra, dół.
Na wierzch masa serowa. Ok, mamy esy floresy robione wykałaczką. Nie wiem, czy wspominałyśmy. I co?
Wkładamy do piekarnika, przypominam, 190 stopni, funkcja grzania góra, dół. Pieczemy około 15-20 minut. Jak sprawdzić, czy brownie jest upieczone?
Środek powinien być delikatnie, ja bym powiedziała mięciutki, taki, tak, trochę niedopieczony.
Taki mięciutki, taki, jakby wrażenie, że niedopieczony, nie?
Natomiast boki, jeżeli podniesiecie z boku papier, to boki powinny elegancko odejść od papieru. I wtedy to jest oznaka, że brownie jest gotowe.
Ale jestem zrozpaczona, bo nie będziemy go jeść od razu.
Wiem, też sobie o tym teraz pomyślałam, bo najlepiej takie brownie odstawić do wystudzenia. Ja czasem nawet wkładam do lodówki, żeby było tak, żeby było takie fajne.
Żeby przyspieszyć. No ty, fajny patent. Zabrakło mi słów, Justyna, patrząc na to brownie.
Wiecie, jak tutaj pachnie? Jeszcze nie możemy zjeść, ale odczekamy.
Ale endorfiny już są. Podobno czekolada, wiesz, pobudza endorfiny.
Już są.
Mnie już pobudza. <laughs>
Pamiętajcie, żeby studzić na kratce. Pierwsza ważna rzecz. Druga, po wystudzeniu odstawić, żeby ono tak fajnie, tak połączyło, ustabilizowało i wtedy będzie idealne.
Ustabilizowało się. Czekolada po prostu musi zastygnąć, bo teraz jest jeszcze taka, wiecie, lejąca, nie? Rzadka.
Ja jeszcze tylko chciałam powiedzieć, że jeżeli podobał Wam się odcinek, to dziękujemy za każdy like, łapki w górę i jeżeli Wam się podobał, to zachęcamy Was do udostępniania filmu dalej.
Justyna dzisiaj wspomniała, o czym nie wiedziałam, że był taki komentarz, że to jest bardzo fajny kanał, ale dlaczego tak mało subskrybentów? No to udostępniajcie, bo my chcemy, żeby tu stworzył się taki duży ul, a my będziemy królowymi tego ula. <laughs> No co?
Dobra, dobra, kończymy, bo ona już gada.
Trzymajcie się, pa! <laughs> I co? I to się urobiłyśmy, ale teraz musimy odpocząć.